Siemanko moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog w kolejnym odcinku na kanale. Dziś, moi drodzy, postanowiłem, korzystając z tej przepięknej pogody, jest nie wiem, 13 stopni, 12, nie ma wiatru, no takie leciutkie jest, ale jest po prostu pięknie, co nie? Postanowiłem, że przejdziemy się Sonikiem, zaczniemy już go docierać powoli, no bo tak jak kiedyś starsi widzowie mogą wiedzieć, w kwietniu tego roku chciałbym bardzo pojechać do Jack Motors na hamownię. Oj, but mi się rozwiązał. Pojechać na hamownię i sprawdzić, ile Sonic ma mocy, no ale jak każdy wie, no pasowało to sprawdzić już na dotartym secie. Tak więc cóż, ludziska, bierzemy się za pierwszy odcinek z docierania, zaraz sobie pogadamy, yo! Postanowiłem, ludziska, że przejedziemy się kawałeczek w stronę, w której no raczej rzadko się zapuszczam. A jeździłem tutaj w sumie na Derby Sandach, odcinek macie do tej u góry. A postanowiłem, że Simsonem to jeszcze nigdy nie jechałem, więc może być ciekawie. W stronę tutaj strefy jechać nie będziemy, bo myślę, że potrzeby nie ma. W pola się pchać też nie chcę, zwłaszcza, że go sobie ładnie ostatnio upucowałem całego. To pojedziemy prosto i później na krzyżu pojedziemy w prawo, tam gdzie skręcałem już na sendach, stwierdziliśmy, że <laughs> nie jedziemy, bo było tak ciemno i tam światła też nie było w nocy, że no nic nie było widać po prostu. Dzisiaj przejedziemy się, pojedziemy, zobaczymy, co tam słychać w wielkim świecie. Tutaj zaraz będą te moje dwa ulubione zakręty, które naprawdę lubię, ale no kurde, jeszcze nigdy nie postanowiłem w sumie na nich takiego mojego rekordu prędkości osobiście. Jak wiem, jak będzie się robiła pogoda, będę miał na czym, asfalt będzie ciepły, to będę mógł na prędkości, wiecie, próbować je robić, ale mówię, one są bardzo fajne, ale takie kurde, zdradliwe, to było naprawdę dużo wypadków i samochodami i tak dalej. Ile na tych zakrętach ludzi już powypadało tutaj prosto, co nie? W te krzaki powylatywało, jest głowa mała. <laughs> I tu jest drugi fajny, ten jest ostrzejszy, ten jest bardziej taki techniczny, bym powiedział. No czekajcie, mam 60 na godzinę. Przy 60 da się fajnie zrobić. 6 dyszek i ładnie wyszło. Tu pojedziemy sobie w prawo. No i tak, ludziska, to jest mój kierunkowskaz nogi, no mówię, ja tutaj gazu nie puszczę, bo w dwusuwie hamować silnikiem nie wolno. Puszczasz gaz, to masz fikskat sprzęgło i tyle. Sprzęgiełko jest zrobione z takich fajnych rzeczy, więc teraz jak gdzieś dojeżdżam czy coś, to nie jest dojeżdżanie hamując silnikiem, tylko dojeżdżanie sprzęgle, tak jak powinno być to w 2T. Ale ma ktoś światło w Audi.
Powiem wam szczerze, że ta droga jest bardzo szeroka, jak na wieś i równa. No oczywiście taki zdechły jeż <laughs> leżał czy coś, ale jak na każdej polskiej wsi. Dzisiaj, moi drodzy, macie takiego motovloga w sumie z docierania, bo stwierdziłem, skoro mam dzisiaj pojeździć, no te parę dziesiąt kilometrów mam nadzieję zrobić, to stwierdziłem również, że nagramy coś fajnego może, jakiegoś motovloga luźnego, bo już długo w sumie nie było na Simsonie takiego gadanka, jeżdżanka. I myślę, że to będzie bardzo, bardzo fajny pomysł, moi drodzy parafianie. Ja teraz nagrywając to, jest dzisiaj który? 26 kwietnia. Ten film oglądacie kiedy? Nie wiem. Pewnie gdzieś już za tydzień. No nie, mniejsza z tym. Ale na ten moment wiem, że będę miał teraz w garażu drugiego crossa. Wy ten film pewnie będziecie widzieli po tym filmie, ale ja już pewnie będę go nagrywał, będę miał gotowego lub też nie. No ale cóż, no zobaczymy. A teraz co piąty bieg zapięty i powoli się turlamy do przodu. Tutaj fajnie wygląda taki dołeczek jest, w zimie można by to było śmigać, jakieś podjazdy czy coś tak w sumie dookoła domu, co nie? To jest, moi drodzy, miejscowość Werynia, jeżeli ktoś chce sobie sprawdzić, gdzie to jest. Werynia, mam stąd kilku znajomych, pozdrawiam serdecznie wszystkich, jeżeli to oglądają. Tych, co oglądają, a ich nie znam, też pozdrawiam. A i tak, moi drodzy, jedziemy dzisiaj tędy. Mówię, ta pogoda jest tak piękna, że aż człowiekowi chce się jechać, wiecie? Tak wyszedłem do tego Simsona i sobie myślę, kurde, bele, mam tak. Spodnie normalne, buty sobie wziąłem takie normalne, w których chodzę, nie jakieś tam wyższe. I naprawdę jest mi zarąbiście przyjemnie. Jedna para rękawiczek, ani już nie wie. Mówię, ta wiosna już idzie, w przyszłym tygodniu w środę ma być 18 stopni u nas, więc jeżeli to się sprawdzi, to o kurde, czuję, że będzie się działo. Oponę mam do crossa, muszę ją zmienić. Oj, tak blisko. Kurde, bele, strasznie dużo u mnie w życiu dzieje. I prywatnie, i związanym z kanałem, z moto. I w ogóle strasznie szybko się rozrastamy na kanale. Więc naprawdę wam bardzo dziękuję, ponieważ przez ostatnie 28 dni według statystyk YouTube Studio przybyło mi 966 subskrybentów, a to jest mega dobry wynik, uważam, że no w miesiąc 1000 subów. Naprawdę uważam, że to jest dobry wynik. No ale cóż, ludziska, no ja po prostu wierzę, że uda się osiągnąć to moje marzenie, czyli 10 tysięcy subskrypcji. Ja wiem, może to jest dla niektórych mało, dla mnie to jest dużo. I ile to jest 10 tysięcy subów? Wie tylko osoba, która już kiedyś miała do czynienia z YouTube'em, w sensie, która coś nagrywa, bo to jest naprawdę mega, mega wynik. O, ktoś sobie samolocikiem tutaj lata. Ja też mam nadzieję, że uda mi się w końcu kupić drona, bo nie ukrywam, iż chciałbym. Tutaj ładna góreczka, jakieś może zdjęcie by porobił, co? Czy nie? A podjedziemy w sumie, zobaczymy, czy się da coś tutaj upstrykać. Nie, w sumie nie. Ładnie wyglądało z drogi. No i jedziemy, ludziska, w stronę słońca. Teraz tutaj mamy też fajne zakręty. Na tych zakrętach w sumie jestem pierwszy raz jakimś sprzętem, bo zawsze byłem tutaj, w sumie tutaj robiłem sobie sesję kiedyś w moim E36 i te zakręty pamiętam już wtedy zapadły mi w pamięć. Bo patrzcie, jakie one są fajne. Kurde! Te dwa takie są w sumie 90 stopni, nie są duże. Trzeba się postarać, żeby ładnie zrobić, wiecie? Tutaj jak się Simek dotrze, przyjedziemy. Przypomnijcie mi potem w komentarzach, jak już będzie dotarty, żeby wpaść na tą drogę tutaj i spróbować te zakręty zrobić, tak wiecie, na prędkości. <laughs> <laughs> Ależ to droga! Nie jechałem tędy jeszcze Simsonem, w ogóle żadnym motocyklem moim, co nie? Tutaj jakaś dróżka jest w las. Ty jedziemy tam. Ja jak znajdę jakąś miejscówkę, to muszę pojechać, bo potem będzie mnie dręczyło sumienie, a nie zjedzie. Potem się tędy wrócimy. O, tu ktoś krosikiem jeździł. Zobaczymy, co tam miejscowa. Żadnego szlabanu nie było, więc wjeżdżać tutaj mam nadzieję, że mogę. Troszeczkę wybojowo, ale może w jakieś fajne miejsce pojedziemy. Ja strasznie lubię tak sobie jeździć, wiecie jak jest, co nie? Że gdzieś człowiek jedzie, jakaś dróżka z boku. Uwielbiam takie klimaty. Ja pierdzielę, naprawdę, życie na moto jest przepiękne. A i co, moi drodzy, będę chciał w tym roku, nie wiem jeszcze jak, nie wiem z czym, ale jakoś tak zrobić, żeby z projektem Cross Enduro mi się udało przejechać. Jeżeli go oglądacie, możecie mu napisać w komentarzach, że Jago Vlog serdecznie go pozdrawia i bardzo chciałby się z nim przejechać. Ja też do niego może napiszę kiedyś, gdzieś za miesiąc i pytam, czy jest taka możliwość po prostu w którąś niedzielę wpaść. A to taka zwykła droga. Czekajcie, może by zrobił takie zdjęcie Simsonkowi, co? Zrobimy mu zdjęcie i będziemy jechać. Dobra, ja sobie cyknę fotę. No i co, moi drodzy? Widzimy się chyba zaraz. <laughs> Przepiękna miejscowa. Dobra, mordeczki, fota zrobiona, możemy pędzić dalej. No to taka zwykła, ale powiedzmy, że pamiątkowa będzie w sam raz, co nie? A my teraz co, jedziemy tutaj w lewo, jedziemy tak jak jechaliśmy tą drogą, bo jest przecudowna. A zwłaszcza też, no jest godzina, nie wiem, która 16 i jasno nie będzie teraz tak, wiecie, no ja kij wie jak długo, prawda? Dlatego też trzeba się śpieszyć, kochać <laughs> pogodę. Przedtem jakoś wolniej jechałem, to mi wygodniej było, a teraz to widzicie. I jedziemy, moi drodzy, w stronę słońca. Teraz, moi drodzy, wjeżdżamy <laughs> w Dzikowiec. Porządna wieś. Stąd też mam kilku znajomych. <laughs> Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Tutaj zawsze stało fajne E30. Zobaczymy, czy będzie stało. Tutaj zaraz po lewej stronie. Stoi czy nie stoi? Stoi! Czy to było coś więcej niż E30? Nie chcę szybko jeździć, bo teraz mówię, to dotarcie teraz to będzie takie delikutaśne bardzo. Bo mam być dotarty porządnie, co nie? Żeby potem dochodziło. Teraz dojeżdżamy sobie do krzyżówki. Stop pierwszeństwa, stop 80 metrów. Tak jest, panie kierowniku. I teraz pojedziemy sobie prosto. Tam jest taki zameczek, a to może kiedyś go odwiedzimy. Bo dzisiaj mówiłem, dzisiaj mamy się przejechać. Wycieranko Simka zrobić, czyli typowe, typowe jeżdżonko. Jeżeli nie mogę się doczekać, aż wiecie, będzie tak cieplutko, co nie? Czy będzie wychodziło z kimś tam przejechać. To będą piękne czasy, które nastąpią już naprawdę za niedługo. To jakaś szkółka, no taka rąbana. Nigdy w niej nie byłem. Kiedyś trzeba będzie pójść, jak będą otwarte. <laughs> Tutaj, o, tam jest ten taki dworek, czy to zamek jest, kij wie co, ale takie, no powiedzmy, że artistico. Teraz tak, ja zawsze jeździłem w prawo i tutaj na prawo już jeździliśmy ludziska. Pojedźmy sobie dzisiaj w lewo i zobaczymy, co tu się będzie działo. Bo w lewą stronę naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz w życiu moim jechałem. Ale szkoda, że zapachów nie czujecie. To jest tak naprawdę fest swojsko. Kościółek tutaj mają, a jakaś dróżka.
Kurde wele, taka wiesz, to nie byle co. Tutaj jest jakiś, nie wiem, dworek, czy co to jest? Izba pamięci, o proszę. Nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy tu są. <laughs> Tam jakaś dróżka. O, przejdziemy się. A wiem, gdzie chciałem zawsze pojechać. Tylko dzisiaj na tyle wachy nie mam, ale w następnym odcineczku jedziemy na taki zakręt i taką prostą chyba. To było, nie wiem, z 15 km ode mnie. I ja to widziałem kiedyś jadąc sam na jakąś robotę. I pamiętam, zrobiłem sobie wtedy zdjęcie, miałem wtedy inny telefon, to na tym już tego zdjęcia nie będzie. Zrobiłem zdjęcie, specjalnie w domu czekałem, aż się, wiecie, zapędnę i zaktualizuję lokalizację po GPS-ie, bo strasznie mi się ta miejscowa podobała. Nie pamiętam, co ja tam widziałem, bo zaraz sobie przypomniałem, kurde, widzicie? Dobry, dobry, o, kładziuś. Dobry odcineczek dzisiaj. Czyli, moi drodzy, w następnym odcineczku jedziemy na powspominać fajną drogę i porobić jakieś fajne sesyjki, bo naprawdę coś czuję, że coś tam było fajnego. Bo wiecie, ja często robię tak, że jak gdzieś jadę, co nie wiem, sobie wykonuję zdjęcia, żeby potem mieć na... no wiecie, wiedzieć gdzie jechać, czy jakieś zdjęcia robić, czy coś, jakieś zakręty fajne, górki, krajobraz, miejscówy widzę, czy coś, jaki mam patent. Teraz, moi drodzy, jestem na drodze, na którym macie ten odcineczek. <laughs> Haha. Zobaczymy, czy dzisiaj coś się będzie działo. Jestem po prostu ciekaw, wiecie? Jadę sobie 30 na godzinę, dzisiaj się nic nie dzieje. Może przyjdzie nasz dawny kolega. <laughs> Aż specjalnie tą drogą jechałem, wiecie, bo jestem ciekaw, czy coś się pozmieniało od tamtych czasów. No ale chyba nic, o, tu sobie ktoś panele założył, no i nic więcej. I tam do końca drogi, bo chyba ślepą uliczkę trzeba będzie wrócić. Ale progi są pozakładane, tyle się zmieniło. No tak, to ta dróżka, tylko tu gdzieś chyba nie było asfaltu do końca. Ja już nie pamiętam, jak to z tą drogą było. Dobra, tu sobie wjedziemy w lewo i możemy <laughs> jechać. Czyli na starym miejscu jest Angry People. Nie ma Angry People. Jest Peaceful Place. <laughs> Co mogę jeszcze powiedzieć? No się będziemy kończyć ten odcineczek. Nie wiem, ile on w sumie trwa, ile mi wyszło z niego minut. No ale stwierdziłem, że kurczę, też nie chcę robić, wiecie, pół godziny materiału, jak po prostu jedzie Simson. Coś tam sensownego pociąłem i tak dalej, wyszło jak wyszło. No i cóż, moi drodzy, jeżeli jesteście tu nowi na tym kanale, zapraszam was serdecznie do subskrypcji, abyśmy wspólnie tworzyli tę familię, do wbicia na Instagram, do którego link macie na dole tam w opisie. No i cóż, widzimy się niebawem w kolejnym odcinku na kanale Jago Vlog. Ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, widzimy się niebawem. Siemaneczko, yo, ciao ciao!